Cześć, witam Was w pełnej wersji materiału dotyczącego porównania poniekąd i opisania, na czym polega płynność skoku i szukanie optymalnej prędkości swojego nabiegu na podstawie kilku praktycznych przykładów, zarówno z mojego doświadczenia, jak i tego, co możemy zobaczyć u prawdopodobnie najwyższego albo przynajmniej jednego z najwyższych skoczków na świecie, który nieprzypadkowo jest dunkerem. Więc teraz na spokojnie, jeszcze raz przyglądając się temu skokowi, to, co na pewno rzuca się w oczy komuś, kto ma doświadczenie ze skakaniem mm, i najważniejsze będzie tu, żeby skakać faktycznie samemu z tej samej techniki, czyli skakać z nabiegu i to dość często, to płynność tego nabiegu, to, że ten ruch jest zupełnie niewymuszony, tak jakby był powtarzany milion razy, bo <laughs> prawdopodobnie był. Ale jeszcze raz powtórzę się, to co powiedziałem w rolce na Instagramie. Pomimo, że nie znam go osobiście, pomimo, że go nie trenuję, nie przeszkadza mi to w wysunięciu dużego prawdopodobieństwa, że ta prędkość nabiegu jest dla niego optymalna. Wystarczy spojrzeć na to, jak rytmiczne są to kroki, że każdy krok napędza go coraz bardziej, aby finalnie tutaj, źle zapauzowałem, ale aby finalnie w tym punkcie osiągnąć najwyższą prędkość po odepchnięciu się w penultimate stepie. Może mógłby skoczyć szybciej, wejść z większą prędkością nabiegu, ale mógłby równie dobrze zrobić to wolniej, skrócić prędkość nabiegu albo utrzymać prędkość nabiegu, ale przyspieszyć dopiero na samym końcu, co owocowałoby znowu mniejszą prędkością. Całość tego schematu ruchowego byłaby dużo wolniejsza. Ale czy to byłoby dla niego optymalne? I znowu, co znaczy słowo optymalne? Optymalne to znaczy wygodne, takie, nad którym nie muszę się zastanawiać, które jest w większości dla mnie podświadome, które w stu procentach toleruję i kontroluję i przebywanie w tym schemacie ruchu, egzekwowanie tego schematu ruchu to jest dla mnie wygoda. Ja się nie muszę nad tym spinać, ja się nie muszę zastanawiać. Po prostu mam punkt końcowy, czyli wyskoczyć jak najwyżej i wiem, jaką techniką mogę to osiągnąć. I to bardzo fajnie, naprawdę doskonale widać w tym, w tym skoku, jak on jest połączony tymi krokami. Tu jest bardzo dużo rytmu i każdy krok nadaje większego przyspieszenia. I jeszcze raz, żeby skoczyć jak najwyżej, nie muszę nabiegać jak najszybciej. Nie chodzi o to, żeby wbiec sprintem w penultimate step i odpychać się z jak największą możliwą dla ciała prędkością, tylko żeby odpychać się z prędkością jak największą możliwą do tolerowania dla mnie. Tam chcemy szukać komfortu, żeby te pozycje były dla nas wygodne. To dopiero umożliwi nam egzekwowanie tego skilla na najlepszym dla nas poziomie. Ten skok sklasyfikowałbym jako Gdzieś pomiędzy. Nie jest bardzo siłowy, nie jest też bardzo elastyczny, szybkościowy. Posłużę się następnym przykładem i tutaj mamy mojego kumpla Szymona, którego serdecznie pozdrawiam, i na pierwszy rzut oka, jak sobie spojrzycie na tego zawodnika, no to widzimy kogoś o średnio wysokim wzroście, o dość dużym poziomie ma- masy mięśniowej, który jest szeroki, bardziej pod kątem takim powiedzmy whitisa, czyli ten typ powiedzmy szerokiego kąta mostkowo-żebrowego, gdzie on przypisuje się do tej kategorii bardziej siłowego skoczka, czyli ma dłuższy czas kontaktu z podłożem, trochę większe kąty ugięcia i widać gołym okiem, że spędza na ziemi nieco więcej czasu. I spójrzmy sobie na ten skok. To, co tutaj rzuca się w oczy, to że w tym skoku mamy zdecydowanie dłuższe kroki. Każdy krok jest dłuższy i wchodzimy z mniejszą prędkością w penultimate step. Nie chodzi teraz o to, czy ten skok jest wyższy, czy niższy od poprzedniego. To totalnie nie o to chodzi. Nie porównujemy tego pod tym kątem wysokościowy, który jest lepszy, tylko porównujemy to pod kątem, co prezentują sobą różne osoby, aby dla siebie osiągnąć jak najwyższą wysokość wyskoku. Tego dnia to był maks wyskok Szymona i teraz patrzymy sobie, jaką strategią on do tego, po, on do tego doszedł. I znowu mamy powolne, rytmiczne kroki i ostatnie dwa trzy to jest większe przyspieszenie, ale te początkowe kroki, jak i te, które mamy tutaj w tym momencie, są stosunkowo wolne, mają dłuższy czas kontaktu. Tu widzimy zdecydowanie więcej pchania i przytulania się gdzieś tam do tego podłoża, co owocuje stosunkowo dużym kątem ugięcia w stawie kolanowym i, i biodrowym. Więc ten skok możemy sobie zdecydowanie sklasyfikować po siłowej stronie spektrum. Spójrzmy sobie teraz na coś innego. Tutaj mamy mojego serdecznego kumpla Tomka, który wbiega z naprawdę dużą prędkością w ten nabieg. I tu jest jego koniec. Tu jest już po, po penultimate stepie, tu już jest koniec. I od momentu, kiedy zaczynamy już tutaj widzieć, co się dzieje, widzimy, że naprawdę jest duża prędkość tego nabiegu i praktycznie Tomek nie, nawet nie stara się tego wyhamować, tylko wpada z pełną prędkością w ten penultimate step. I nie widać tutaj oczywiście tego od początku, ale jak zobaczyłem sobie pełne nagranie wideo, które jest tam nie, nie ucięte i ktoś go nagrywa z boku, to Tomek startuje właśnie od zera do setki, czyli rozpędza się od samego początku jak najszybciej, trzyma tą prędkość przez każdy krok nabiegu. To nie jest stopniowe napędzanie się, stopniowa akceleracja, tylko jest od zera do setki gazu i dopiero tutaj ten gaz jest hamowany. Nie ma tego rytmu, nie ma tego stopniowego nabiegu, co i tak pozwala Tomkowi na stosunkowo dużą wysokość, bo on skacze naprawdę dobrze i widać nawet tutaj, pomimo przycięcia, że te skoki są dobre, ale to nie znaczy, że w tym wypadku nie można by wyciągnąć z tego czegoś więcej, tym bardziej, że Tomek jest osobą średnio wysoką, może nawet troszkę niższą niż Szymon z poprzedniego slajdu i również posiada bardziej szeroką aniżeli wąską budowę ciała, jest dobry w siłowych czynnościach, ma naprawdę bardzo dobry poziom siły maksymalnej i we wszystkich tych siłowych rzeczach jest, jest bardzo mocny. Ogółem atletyczny facet, ale do jego budowy może można by troszeczkę zwolnić prędkość tego nabiegu, bo jego predyspozycje zarówno strukturalne, czyli przez to, że jest trochę niższy, że jest trochę bardziej zbity, przez to, że ma trochę krótsze kończyny i wysoki poziom tej siły maksymalnej, mógłby zrobić z tego większy, yy, większy użytek i posiedzieć chwilkę dłużej na ziemi. Spróbowaliśmy to zrobić, nie mam tego nagranego wideo, ale spróbowaliśmy trochę zwolnić ten nabieg, poradziłem Tomkowi dwie czy trzy rzeczy, żeby to zrobić i subiektywnie odczuł, że jak trochę dłużej posiedzi na tej ziemi i faktycznie skorzysta trochę mniej z prędkości, to nie jest tak, że on to zmienił całkiem, zmieniła się po prostu proporcja. Zwolnił delikatnie, zwiększył troszeczkę czas kontaktu z podłożem i czuł subiektywnie, że jak poszedł grać w siatkówkę, no to naprawdę było, był latawiec, było naprawdę, było naprawdę dobrze. Także dla niektórych w technice skoku można domniemywać, że w którymś spektrum mogą trochę przesadzać. Jakby niektórzy znają swoje optimum, ale niektórzy pomimo pewnych predyspozycji, jakie posiadają, mogą mieć pewne, no dobra, brzydko to nazwę, nie do końca o to chodzi, ale odchylenia, które można by zaadresować, czyli na przykład tak jak tu na przykładzie Tomka mamy określone predyspozycje, które raczej wskazywałyby na to, że on chce skoczyć troszeczkę wolniej, trochę bardziej siłowo, chwilę dłużej posiedzieć na tej ziemi, zrobić użytek z kolana i biodra, aniżeli władować się na dużej prędkości i skoczyć bardzo szybko, elastycznie, no to wtedy można się zastanowić, co z tym zrobić i czy ewentualnie troszkę próbować to zmienić. W tym wypadku, w tym wypadku się to ugrało, yy, ugrało, w tym wypadku się to udało i poprawiło trochę subiektywne poczucie połączenia z tym wyskokiem, tego, że ta technika stała się nieco bardziej naturalna, łatwiejsza, bardziej aplikowalna i czuł się w tym trochę lepiej. Czy przeniosło się to na centymetry? Nie mamy obiektywnego pomiaru, nie jestem w stanie stwierdzić, ale dla mnie jakby subiektywna opinia, że czuję się lepiej w tym schemacie ruchu, jest wystarczająca. Powiecie mi, że to placebo. Dobra, <laughs> może i tak, nie? I tego i tak nie jestem w stanie zweryfikować. Jakby mam pewne poglądy, pewne punkty odniesienia, staram się ubierać to w praktykę, pracować na tym i zobaczyć, co z tego wynika, bo nie są to rzeczy, które spotkacie w literaturze, czy znajdziecie jakiekolwiek obiektywne dane na ten temat, to jest raczej wynik tego, co można się nauczyć z pewnych książek, pewnych prac, pewnych domysłów, ubrać to trochę w swoje doświadczenia i po prostu praktykować, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Także w tym przypadku, tak jak mamy Tomka, zwolnienie tej prędkości nabiegu i dostosowanie tej techniki nieco bardziej do jego predyspozycji przyniosło jakiś tam subiektywny rezultat, więc tutaj ta prędkość stosunkowo można powiedzieć, że była za duża. Natomiast tutaj, mając Błażeja, który jest typowo osobą, oj przepraszam, który jest typowo osobą elastyczną, szybkościową, tutaj też z tego co pamiętam w tym okresie miał niezły poziom siły maksymalnej, ale gołym okiem widać, że ma dość dużą prędkość tego nabiegu w porównaniu do pierwszego i drugiego filmu. I tutaj widać praktycznie od początku, jak nabiega Błażej, tu jest początek nabiegu i widać, że tu również jest może nie tyle co od zera do setki, ale bardzo szybkie rozpoczęcie nadawania tej dużej prędkości i ta prędkość jest jednostajna. Ona nie rozwija się w trakcie trwania nabiegu, tylko od, od tego momentu przez każdy następny krok ona jest utrzymywana. Nie zwiększa się stopniowo, tylko ta prędkość się utrzymuje. No i finalnie mamy konwersję tutaj do tej fazy wertykalnej i tutaj udaje się osiągnąć naprawdę fajną wysokość i każdy, kto gdzieś tam widział Błażeja na żywo, to wie, że doskonale z tą prędkością, z tą prędkością sobie radzi i ta technika właśnie dużej prędkości, szybkiego rozciągnięcia jest dla niego w porządku. On zawsze czuł się w tym naturalnie, czuje się w tym dobrze i tutaj nie ma raczej potrzeby na siłę zwalniania tego, tym bardziej, że on jest stosunkowo wysoki, metr osiemdziesiąt sześć z tego co, co pamiętam, i ma zdecydowanie dłuższe kończyny w porównaniu do e, chłopaków z filmików dwa i trzy, także te jego predyspozycje są skierowane trochę bardziej w stronę gdzieś tam tej elastyczności, tego luzu. Widać to po każdym skoku z miejsca, czy nawet czynnościach lekkoatletycznych, takich jak banding, jak miałem okazję zobaczyć, jak Błażej wykonuje, to naprawdę to, naprawdę to widać i ma to odzwierciedlenie w technice, w technice właśnie nabiegu. Czyli tutaj mamy dużą prędkość nabiegu od samego początku, ale jest bardzo płynnie transferowana do góry, także jest to naturalne dla niego. Ta wysoka prędkość jest dla niego optymalna, ale wysoka prędkość nie byłaby optymalna dla chłopaków z wideo dwa i trzy, bo to są gdzieś tam zupełnie inne predyspozycje, zupełnie inne strategie, które pozwalają im skakać wysoko. Więc tutaj zdecydowanie można powiedzieć, że jest to szybkościowa, yy, szybkościowa strona spektrum tego skoku. No i na sam koniec pozwoliłem sobie zostawić swoją skromną osobę bardzo daleką od formy życiowej, ale tutaj widać moją optymalną prędkość nabiegu. Ja również uważam, że jestem gdzieś pomiędzy, ani ten nabieg nie jest wybitnie szybki, ani nie jest też wybitnie wolny, więc ja akurat zawsze z racji tego, że grałem w siatkówkę, preferowałem te krótsze nabiegi, maksymalnie dwa trzy kroki i u mnie akurat całkiem dobrze można zobaczyć ten rytm, że każdy krok jest trochę szybszy i dopiero na tym ostatnim do penultimate stepa nabieram największej prędkości, ale te pierwsze dwa kroki nadają mi rytmu jakiejś bazowej pozycji żeby finalnie z największą prędkością odepchnąć się właśnie tutaj i wejść do swojej optymalnej pozycji ze swoją optymalną prędkością. Gdy skaczę wolniej, o, zepsułem. Gdy skaczę wolniej, celowo, czuję, że skaczę tak samo, może troszeczkę, troszeczkę niżej, ale natomiast gdy skaczę dużo szybciej, wydłużę ten nabieg albo zaczynam biec od zera do setki naprawdę już z dużą prędkością, to nie czuję się w tym dobrze, nie potrafię, nie potrafię tego zablokować i skaczę praktycznie za każdym razem niżej niż jakbym skoczył tutaj. Tutaj moim celem było skoczenie jak najwyżej e, względem siatki, także dobrałem sobie taką strategię, w której czułem się wygodnie, w której czułem, że mogę skoczyć najwyżej i skontrolować to. Także gdybym skoczył celowo dużo wolniej albo celowo dużo szybciej, to mogłoby się to skończyć różnie, więc ja teraz, mając jasny cel, czyli jak najwyższy skok do siatki, żeby przełożyć, żeby przełożyć rękę, dobrałem sobie taką prędkość, w której czuję się naturalnie i komfortowo. Także każdy ma swoje optimum, nie ma jednego złotego środka. U jednych będzie to szybciej, u drugich będzie to wolniej, ale każdy powinien sobie próbować poznać te granice, poskakać na różne sposoby, żeby znaleźć w końcu taką prędkość, w której skacze najwyżej i to jest właśnie jego optimum. Ona ma duże rzeczy, które je warunkuje, ale w praktyce stosunkowo prosto jest to znaleźć, bo to jest raczej ta prędkość, przy której nie boimy się skoczyć, skaczemy jak najwyżej, czujemy się pewnie siebie, nie musimy się nad tym zbyt dużo zastanawiać, ile, ile kroków mieć, jak sobie to wyliczyć odległościowo, z jaką prędkością wbiec i czy ja będę to w ogóle w stanie wyhamować, tylko mam cel, ten goal, ten endpoint, dotknąć ręką, dotknąć głową, wyskoczyć klatką jak najwyżej, cokolwiek i sam sobie to dobieram. Nie muszę się zastanawiać, jak to zrobić, ja po prostu układam się względem celu. Mam nadzieję, że ten materiał, pomimo że był trochę monotonny, bo przewijałem to tylko cztery filmiki i cały czas gadałem, to był w jakiś sposób dla Was przydatny, że wynieśliście z tego trochę praktycznej rozkminy i będziecie mogli coś zastosować zarówno u siebie, jak i u swoich podopiecznych. Ja zapraszam przede wszystkim na swój Instagram, gdzie jest to mój główny kanał przekazu, czyli Athletic Science Project. Sprawdźcie pozostałe filmy na kanale Projekt Atletyczni, jak, jest tu, jak już tu jesteście, zostawcie suba i przesłuchajcie również odcinków, które wypuściłem na swoim podcaście na Spotify. Póki co są dostępne dwa odcinki. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytanie, bądź chcielibyście, abym rozjaśnił konkretną kwestię, bądź pomógł wam w czymkolwiek, śmiało komentujcie ten film lub piszcie do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Dzięki za wasz czas.